Masz czasem wrażenie, że Twój dom to restauracja, pralnia i hotel w jednym, a Ty jesteś jedynym pracownikiem? Jeśli na prośbę o wyniesienie śmieci słyszysz zaraz, które nigdy nie nadchodzi, a widok pokoju dziecka przyprawia Cię o ból głowy, to ten film jest dla Ciebie. Cześć, ja nazywam się Anna Gąsiorowska i jestem współtwórcą Akademii Kung Mind Fu. Pamiętam to jak dziś. Sobota w moim rodzinnym domu, jak w wielu domach lat osiemdziesiątych, do południa była świętością. To był czas generalnych porządków. Ja i moja siostra miałyśmy swoje zadania. Problem w tym, że moja siostra była mistrzynią unikania. Gdy tylko zbliżał się sobotni poranek, ona nagle zaczynała gorzej się czuć. A to głowa, a to gardło, a to po prostu była słaba. Robiła te swoje słodkie oczy, a rodzice litowali się. A ja? Cóż, ja sprzątałam, szorowałam za dwie. We mnie aż się gotowało, bo gdy tylko skończyła, ona magicznie zdrowiała i biegała bawić się z koleżankami. I choć dziś opowiadam to jako anegdotę, i pewnie moja siostra ma mi to za złe, to już wtedy jako dziecko poczułam na własnej skórze, jak to jest, gdy cały ciężar spada na jedną osobę. I wiesz co? Dziś czuję to mnóstwo mam. To paradoks, że my, dzieci wychowane w pewnej dyscyplinie, teraz w dorosłym życiu bierzemy na siebie wszystko. Robimy za nasze dzieci, wyręczamy je, bo tak jest szybciej, łatwiej, bo nie mamy siły na dyskusję. Muszę Wam się do czegoś przyznać. Jeśli chodzi o moją siostrę i jej sobotnie uniki, ja wtedy jako starsza siostra poległam. Kompletnie. Moje prośby, groźby i cała moja frustracja odbijały się od ściany. Ale przyszła niespodziewana zmiana i to z bardzo niespodziewanej strony. Siostra poszła do liceum plastycznego i zamieszkała w internacie. Tam w pokoju z trzema innymi dziewczynami i legendarny talent do bałaganu zderzył się ze ścianą. Ups, chyba nie powinnam mówić o jej talencie, będę się z tego tłumaczyć. Ale wracając do e, historii. Tą ścianą były jej koleżanki. To one bez udziału dorosłych stworzyły własny mikrosystem i to zadziałało. Okazało się, że naturalna konsekwencja i delikatna presja od grupy, narracja i zabawa mogą zdziałać znacznie więcej niż rodzinne kazania. I wtedy doznałam olśnienia. Zaczęłam więc testować różne narzędzia i techniki jako opiekunka na obozach. Tam, gdzie w grupie dzieciaków trzeba było szybko ustalić jasne reguły, by zamiast chaosu mieć współpracę i po prostu dobrą zabawę. A później najlepsze i sprawdzone mechanizmy przeniosłam do mojej pracy, biznesów i do własnego domu. Wszystkie narzędzia, o których Wam dzisiaj opowiem, wyrosły z takiego odkrycia, które było na przestrzeni lat, że odpowiedni system działa o niebo lepiej niż najgłośniejsze kazania.
I tu chodzi, dochodzimy do sedna. Robiąc wszystko za nasze dzieci, wpadamy w pułapkę mamy Zosi Samosi. Czujemy się zmęczone, niedocenione i sfrustrowane, ale to tylko jedna strona medalu. Druga, znacznie gorsza jest taka, że odbieramy naszym dzieciom szansę na naukę odpowiedzialności. Uczymy je, że ktoś zawsze za nie posprząta lub coś zrobi. W ten sposób w imię świętego spokoju hodujemy życiowe nieporadniaki. A przecież celem nie jest idealnie czysty dom. Celem jest wychowanie zaradnego, samodzielnego człowieka, który rozumie, że dom to wspólna przestrzeń i wspólna odpowiedzialność. I obiecuję Ci, da się to zrobić bez awantur. I to nie jest tylko moja opinia. Posłuchajcie. Badania z Uniwersytetu La Trobe z dwa tysiące siedemnastego roku wykazały, że dzieci w wieku przedszkolnym, które wykonują regularne obowiązki, mają lepsze, le-, mają lepiej rozwinięte funkcje wykonawcze, czyli planowanie, samokontrola i elastyczność myślenia. Co więcej, badanie z Uniwersytetu Minnesoty trwające ponad dwadzieścia lat dowiodło, że najlepszym prognostykiem sukcesu w dorosłym życiu, na przykład ukończenia studiów, dobrej pracy, stabilizacji relacji, nie były ocena ani I Q, ale fakt, że dziecko zaczęło wykonywać obowiązki domowe w wieku między trzecim a czwartym rokiem życia. Z kolei z badań z dwa tysiące dziewiętnastego roku wynika, że choć osiemdziesiąt pięć procent Polaków deklaruje, że uczy dzieci obowiązkowości, to w praktyce często kończy się tylko na teorii. Robimy to nieregularnie i często po prostu odpuszczamy dla świętego spokoju. Te liczby mówią same za siebie. Obowiązki to nie fanaberia, a fundamentalna lekcja życia. No dobrze, ale jak przejść od teorii do praktyki, zwłaszcza gdy dziecko już przywykło do tego, że wszystko jest zrobione za niego? Trzy mikronarzędzia, które możesz wdrożyć jeszcze dzisiaj. Narzędzie pierwsze. Zasada jedna rzecz zanim. To genialne w swej prostocie. Zanim włączysz bajkę, zanim wyjdziecie na plac zabaw, zanim siądziecie do gry, dziecko ma zrobić jedną małą rzecz z listy, na przykład włożyć swoje naczynia do zmywarki. To uczy, że przywileje idą w parze z odpowiedzialnością. To, co ja nazywam zasadą jedna rzecz zanim, w psychologii jest znane jako zasada Premacka, sformułowana przez profesora Premacka w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym piątym roku. Stosując zasadę jedna rzecz zanim, tworzysz w mózgu dziecka prostą, logiczną sekwencję. Jeśli wykonam zadanie A, obowiązek, będę mógł wykonać zadanie B, przyjemność. To uczy je, że pewne działania odblokowują pożądane rezultaty, co jest fundamentem samoregulacji. Poza tym przypomina trochę grę, gdzie odblokujemy kolejne poziomy i dostajemy nagrody. Żeby pokazać Wam, jak potężne jest to narzędzie, opowiem Wam o jednym badaniu przeprowadzonym przez badaczy wśród grupy przedszkolaków.
Wyobraźcie sobie grupę trzylatków. Totalny chaos, zero reakcji na prośbę, bieganie po ścianach. Nauczyciele mieli ogromny problem z utrzymaniem uwagi dzieci. Standardowe prośby takie jak proszę usiądźcie na krzesełkach były w dużej mierze ignorowane. Dzieci wolały biegać po sali, krzyczeć, pchać krzesła i angażować się w inne głośne, energiczne zabawy. Był to totalny chaos. Brzmi znajomo dla niektórych, tak? I teraz posłuchajcie, co zrobili badacze. Zamiast w tym, zamiast z tym walczyć, użyli tego chaosu jako nagrody. Mówili, usiądźcie spokojnie na minutę, a potem na mój sygnał będziecie mogli biegać i krzyczeć do woli. Jaki był rezultat? No natychmiastowy. Nauczyciele dzięki temu badaniu zyskali niemal całkowitą kontrolę. Mogli włączać i wyłączać chaos tak jak światło w pokoju. A z czasem zmienili tę najbardziej rozbrykaną grupę na świecie w dzieciaki, które chętnie współpracowały przy zadaniach edukacyjnych. Narzędzie dwa. Jeżeli stosujecie coś takiego jak tablicę obowiązków albo macie jakiś grafik, to zmieńcie jego nazwę. Posłuchaj, jak to brzmi. Tablica obowiązków. Samo to słowo jest ciężkie, prawda? Krzyczy nuda, przymus, wysiłek. Dla umysłu dziecka i naszego zresztą też to zabójca motywacji i sprawczości. A teraz posłuchaj tego. Tablica moc naszej rodziny, centrum dowodzenia, misje specjalne. Czujesz tę różnicę w energii? Zmiana nazwy to zmiana całej narracji, a to naprawdę potrafi zdziałać cuda. Co więcej, daj tę tablicę dziecku, niech samo ją ozdobi. Niech pokaże, niech poczuje, że to jego projekt. Za każde wykonanie zadania, za każdą zdobytą moc przyklej naklejkę albo rysujcie gwiazdkę. I co ważne, celem nie jest kolejna zabawka. Nie uczmy dzieci, że za wykonanie zadań dostaną zabawki. Celem jest satysfakcja i wspólne świętowanie. Gdy tablica się zapełni, możecie wymyślić, że nagrodą będzie wspólny wieczór filmowy z popcornem albo niedziela z pizzą. Wspólny czas. I to nie jest tylko zabawa słowem, to budowanie odpowiedniej motywacji do działania. Bo widzisz, słowo to etykietki, które naklejamy na rzeczywistość, a nasz mózg w nie wierzy. Etykietka obowiązek trafia do szufladki z napisem nuda, przymus, uciekaj. W mózgu zapala się czerwona lampka, ale etykietka rodzinna misja, centrum dowodzenia trafia do zupełnie innej szuflady. Przygoda, wyzwanie, dam radę. Zapala się zielone światło. Sama zmiana tej jednej etykietki potrafi całkowicie zmienić nastawienie dziecka do działania, zresztą nie tylko dziecka. Trzy, moje ulubione. To narzędzie robi absolutną furorę. To totalna zmiana zasad gry. Odpowiedź. Zmień sprzątanie na misję. Zamiast mówić po raz setny, posprzątaj wreszcie ten pokój, zniż głos do szeptu i powiedz konspiracyjnie. Słuchaj, mamy problem. W twoim pokoju zagnieździł się straszny potwór bajzel. On uwielbia chaos i powoli próbuje przejąć cały nasz dom. Naszą tajną misją jest go pokonać.
Zobacz, co się dzieje. Nagle nie jesteś mamą, która zrzędzi, tylko dowódcą tajnej operacji. Daj dziecku narzędzia do walki. Magiczną miotłę, która paraliżuje potwora, albo odkurzacz superpochłaniacz. Waszym celem jest zlikwidowanie wszystkich jego siedlisk. Tych stert ubrań na krześle, tych klocków pod łóżkiem. A kiedy misja zakończy się sukcesem, możecie zamienić się w strażników porządku. Do ekipy może dołączyć też ulubiony miś na półce czy figurka superbohatera na biurku, którzy będą pilnować, by siły wroga nie próbowały was znowu podejść. To jest właśnie magia zmiany narracji. Zamiast walki masz współpracę, zamiast nudy przygodę, a efekt ten sam, czysty pokój, ale osiągnięty w zupełnie innej atmosferze. A co jeśli dziecko marudzi? Spokojnie powiedz, no rozumiem cię, że ci się nie chce. Mi też czasem się nie chce, ale to jest twoja część naszej domowej drużyny. Jeśli to zrobisz, będziemy mieli więcej czasu na... Tutaj wymień coś przyjemnego dla dziecka lub dla ciebie lub dla waszej rodziny. A co jeśli mówi, że nie umie? Pokaż mu raz, a dokładnie. A potem powiedz, wierzę w ciebie, dasz radę. To buduje kompetencje. Zapamiętaj to jedno zdanie. Wychowanie to nie wyręczanie. Wychowanie to wyposażenie. Wyposażenie w umiejętności, które zostaną z dzieckiem na całe życie. Wiem, łatwiej jest czasem zrobić coś samemu. Jest szybciej, dokładniej i tak jak lubimy. Ale każdy raz, gdy wyręczysz dziecko w czymś, co mogłoby zrobić samo, wysyłasz mu cichy komunikat. Nie wierzę, że dasz radę. A każdy raz, gdy pozwalasz mu wziąć odpowiedzialność, mówisz: jesteś ważną częścią tej rodziny. Twój wkład ma znaczenie. Ufam ci. To nie stanie się w jeden dzień. Będą opory, będzie marudzenie. Ale jeśli będziecie konsekwentni i potraktujecie to jako wspólną misję, a nie karę, zobaczycie niesamowite efekty. Zbudujecie w dziecku poczucie sprawczości, które zaprocentuje w każdej dziedzinie jego życia. Zaczynając dziś, inwestujesz w jego przyszłość i w swój spokój. Z misji niesienia realnej pomocy dzieciom i rodzicom, bo sami jesteśmy rodzicami i zależy nam na rozwoju naszych własnych dzieci, stworzyliśmy Akademię Kung Mind Fu. Nazwa nie jest przypadkowa i nie ma nic wspólnego z religią czy polityką. W języku chińskim Kung Fu oznacza po prostu mistrzostwo i wysoką biegłość osiągniętą dzięki praktyce. W naszej akademii uczymy dzieci i rodziców, jak osiągnąć mistrzostwo w zarządzaniu własnym umysłem, jak być jego kapitanem, a nie bezradnym zakładnikiem. A co najważniejsze, ta praktyka jest po prostu dobrą wspólną zabawą. To cała mapa drogowa pełna narzędzi i gotowych scenariuszy.
Jeżeli podobają Ci się treści, które udostępniamy na naszym kanale, to kliknij przycisk subskrybuj. Będzie dla nas to jasna informacja, że podobają Ci się te treści i chcesz tych treści więcej. Zachęcam Cię również do tego, abyś odwiedził naszą stronę internetową. Będziesz mógł tam zapoznać się z informacjami na temat naszych produktów, a także pobrać darmowe treści.